Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, serii o tym samym tytule i lecimy. Pamiętajcie pić ciepłą herbatę, też lajka, zostawić komentarz, jeżeli cokolwiek w dzisiejszym odcinku cię zaciekawiło, a ja bym przeskoczył do zaznaczenia <laughs> bardzo podobnego do wczoraj, bo po prostu mamy kopiuj wklej nielikowych informacji. Prywata. Pierwsza rzecz jest taka, że Hadiuga robi swoje rzeczy na Instagramie, związane z konkursami u innych content kreatorów, więc jeżeli ktoś ogląda Marteczka codziennie fit, to pozdrawiamy i jesteście awesome i dajcie znać, jak wam idą ćwiczenia. Mnie czasem wyciąga na robienie różnych tam skłonów i kombinacji, a potem odchorowuję to tydzień, ale to jestem ja. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to codziennie pojawia się kolejny shorcik, kolejna rolka, a ja przeskakuję do drugiej rzeczy, którą mamy, czyli coś, co wczoraj było powiedziane z myślą, że na spekulacjach i spoilerach temat zostanie ruszony z grubej rury, a nie został, nie został. Więc tym tematem, a właściwie tym timestampem są problemy w komunikacji, znaczy się, że nie ma tych, jak one się tam zwały oryginalnie, Developers Discussion, nie ma innych rzeczy, które były do tej pory, nawykliśmy nawet w minionej aktualizacji, nie było to za dobrze zrealizowane, ale dużo lepiej niż teraz, czyli różne strony z prezentacją, różne rzeczy, które są wrzucane na te HoYo kanały, którymi normalnie się porozumiewaliśmy i jak do tego doszło, co się stało, dlaczego mamy taką sytuację, jak mamy, i tym się dzisiaj zajmiemy na spekulacjach i spoilerach, to tak, żeby tylko nawiązać, że wczoraj mówiłem, że coś będzie, a nie było, bo zostało wycięte. Więc uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje, jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą się okazać prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Zacznijmy od pytania dnia i pytanie dnia jest takie, czy masz wrażenie, że wraz z wejściem aktualizacji not krajowych komunikacja między HoYo a nami jest gorsza niż była do tej pory, bo na samym starcie można było odnieść wrażenie, że to jest ten nowy, świeży start i będzie lepiej, a ja mam wrażenie, że wymiana informacji między HoYo a nami jest gorsza, ale tu może jest moje poczucie czy coś, wiecie, ja i tak większość info czerpię z leaków, więc mogę się tutaj mylić, mogę się tutaj bardzo, bardzo nie ten. Patrzę, bo mam wrażenie, że momentami te skrzynki znikają i będę musiał później to sprawdzić na nagraniu, ale mam wrażenie, że momentami jest coś takiego bardzo nie tekst. Dobra, przeskoczmy do tego, co my tutaj mamy, czyli zacznijmy od informacji właśnie z tym związanych. Pierwsza sprawa jest dotycząca wojenki wewnątrz HoYo, czyli ciąg dalszy tego, co mieliśmy. I ja się spodziewałem, że teraz będzie już spokój, będzie lepiej, wojenka została rozwiązana i mamy finał, przynajmniej takie informacje były jakiś czas temu, a wygląda na to, że jednak tak nie jest, że było zawieszenie broni na kilka dni, raczej niż tygodni, no i znowu się tam rzucili sobie do gardeł, co nie jest na plus z jakąkolwiek produkcją, nie? Ani Honkai Star Rail na tym nie zyskuje, ani Genshin, ani zbliżająca się Varsapura, cokolwiek, więc jest coś nie teges. Lecąc za tym, co dostałem. Tarcia są na linii bardzo mocno, Varsapura i wszystkie inne teamy, które pracują nad grami w HoYo, czyli jeżeli macie Zenless Zone Zero na liście swoich produkcji, tak, znikają skrzynki, znikają, widziałem to! Jeżeli masz Zenless Zone Zero na swojej liście codziennych produkcji do obstukania, to nie jest to pozytywna, nie jest to dobra informacja. Podobnie z Honkai Star Railem, Genshinem, Tears of Themis, nawet Honkai Impact Third. Wszystkie inne teamy w tym momencie mają ból dolnej części ciała o to, co dzieje się z Varsapurą i już tłumaczymy po kolei, Co się dzieje, nie? Więc HoYo postawiło priorytet nad wszystkie inne gry i team z Varsapury bierze wszystkie surowce, które potrzebuje, w tym również pracowników, jakich potrzebują, czyli jeżeli jest jakiś specjalista od czegoś pracujący nad Honkai Star Railem, to jeden telefon i idzie do naszego biura. Jeżeli brakuje nam grafików od zaprojektowania fajnych rzeczy, a pracują teraz nad czymś w Genshinie, to jeden telefon i przychodzą do nas, nie? Więc to nie wygląda najlepiej i nie wiem, jak bardzo jest to zaawansowane, czy tylko po prostu mogą to robić i to robią, czy wszyscy wiedzą, że mogą to robić i są niesnaski i problemy i tarcia z tego powodu, ale samych działań jako takich nie ma. Nie mam potwierdzenia, czy są pracownicy na co dzień podbierani, czy raz się zdarzyło i wszyscy wiedzą, że tak może być i się na to prują bardzo mocno. Chodzi o to, że Varsapura próbuje skrócić cykl produkcyjny tak bardzo, jak się da. Na obecny moment zaawansowania to nie wygląda, jakby mieli zdążyć na okno wydawnicze 2026 w ogóle. Chociaż team im się rozrasta agresywnie i realne jest, że jeżeli się sprężą, to na trzecią, czwartą kwartę 2026 gra mogłaby się pojawić. Co więcej, przy pompowaniu hajsu i kolejnych zatrudnieniach, wrzucaniu ludzi do robienia różnych rzeczy i pomocy ze strony Epica, bo Epic tutaj też daje swoich specjalistów, jest realne, żeby gra się mogła pojawić w drugiej kwarcie 2026, ale szczerze powiedziawszy nikt nie zakłada, że to w ogóle 2026 będzie z tych, którzy słyszeli, co się w tamtych drużynach dzieje, co robi tamta ekipa. Ale my myślimy o działaniu gry, żeby gra mogła wyjść, pokazać, że jest, czyli o wydaniu jej na rynek. Nie o dopracowaniu i o tym, żeby gra działała pięknie, bo podobno demo techniczne, które w chwili obecnej jest, to ma tylko jeden relatywnie działający vertical slice, który był bardzo mocno nafaszerowany oskryptowanymi rzeczami, które wyglądają tak, jakby postać walczyła, ale tak naprawdę podchodzi do jednego konkretnego miejsca i odpala się animacja angażująca różne obiekty, czyli przeciwnik robi to, gracz odpala tą i tą i tą animację, tamto, siamto i owamto, a nie, że ktoś faktycznie grał i ten vertical slice to jest to, cośmy widzieli jako gameplay z Varsapury, czyli bardzo standardowe zagrania na rynku, robi się tak bardzo często. Niestety my, oglądając gameplay z nadchodzącego, nie wiem, Spidermana, Anthema czy coś, myślimy, że tak będzie wyglądała gra, że to będzie gameplay, a to jest to, w co twórcy celują i przy użyciu obecnie dostępnych materiałów i narzędzi robią tak, żeby to wyglądało jak projekt finalny, a jeszcze projektem finalnym nie jest. Zaznaczenie jest tutaj, że technicznie na samym początku może być bardzo słabo, bo jest nowy silnik, do tego w sumie nawiążemy od razu, ale jeszcze kliknięcie jest, że po Zenless Zone Zero wiemy, że potrafią położyć gameplay loop na starcie, a gameplay loop w Varsapurze jeszcze nie jest ustalony. Ludzie, którzy tam to ogarniają, jeszcze nie mamy informacji od sensownych beta testerów, nie, że lecą beta testy i testują content, nie, nie mamy tego. Nie oznacza to, że tego nie ma w ogóle, że nie jest beta testowane w chwili obecnej to, co mają, tylko nie słyszeliśmy o teamie, który by pracował nad beta testami do Varsapury. Wygląda bardziej jak przygotowują rzeczy, które dopiero wjadą do testów. No ale dobra, wracając do nowego silnika. Cały ten projekt, jako projekt Shanghai jeszcze, był nadzorowany przez Kaja kupę czasu temu i Kai miał cały team ludzi, którzy byli otrzaskani z Unrealem 5, byli przeszkoleni do tego, przygotowani i lecieli z produkcją projektu Shanghai, robiąc grę, na którą Kai miał wizję. Potem Kai odszedł z pracy nad projektem Shanghai, Genshinem, z HoYo odszedł całkiem, poszedł robić swoje rzeczy, zresztą na Unrealu 5 i z tą ekipą, z tymi ludźmi, których miał do projektu Shanghai. Wtedy to wszystko się zatrzymało, czyli ci ludzie, którzy teraz pracują nad Varsapurą, kiedyś projektem Shanghai, to nie są ci ludzie, którzy zaczynali ten projekt i to nie są ci ludzie, którzy na samym starcie wiedzieli, co robią, czyli są pracownicy brani od takiego Genshina, którzy pracują na Unity, przesuwani do pracy nad Varsapurą, przestawiają się na Unreala 5 i to są spowolnienia, są problemy, więc technicznie tam zgrzyta, zgrzyta. Stąd też jest tarcie na linii Aquaria, zakładam, że Aquaria i Genshinowa ekipa versus Varsapura, czyli to, na co HoYo postawiło priorytet, że cała reszta może się wysypać, ale Varsapura ma wyjść i ma wygrać na rynku i ma być najlepszą grą z dostępnych, czyli Ananta, Neverness to Everness, cokolwiek innego, co jest w tym zakresie, a tych gierek jeszcze kilka będzie, nie? Więc wojenka jest teraz o to, że HoYo się spieszy, że Varsapura powinna wyjść jak najszybciej, no i przy okazji musi być wystarczająco dobrą gierką, żeby się nie potknąć o własne nogi, się nie wypierdzielić, bo po Wuthering Waves, albo jeszcze wcześniej Tower of Fantasy jest lepszym przykładem, gra wyszła, technicznie miała problemy, początek był nudny i gra się całkiem wysypała. Teraz Tower of Fantasy wyszło w nowej wersji bez gaczy i też się wysypuje, nie? Więc to model biznesowy nie był przy okazji Tower of Fantasy problemem gry. Dobra, przeskoczmy do kolejnego timestampa, który tutaj mamy, bo nie tylko Varsapura, jest w HoYo dyskusja o tym i z tego co rozumiem ekipa od Genshina głosuje na nie, ale gdzie głosuje? Jest dyskusja o tym, czy robić prezentację kolejnych projektów, nad którymi HoYo pracowało. Z jednej strony jest przesyt na rynku, przesyt samych gier od HoYo. Mam tutaj cytat od Ugo Shosho, wkleję go wam, ale z pamięci lecąc jest: samo HoYo zapowiada więcej gier niż dodaje facetów do Genshina. Jakoś tak leciał ten cytat, bardzo mocny. Więc mamy straszny przesyt na rynku i tych gier jest absurdalnie dużo. Samych gier od HoYo jest strasznie dużo, a z drugiej strony miejsce na rynku się kurczy i tak, jeśli HoYo nie wepchnie tam swoich nadchodzących gier, to konkurencja to zrobi, czy HoYo będzie, czy ich nie będzie. Więc jeżeli teraz zaprezentują kolejne gierki, no to ludzie będą, o, kolejne gry od HoYo, ale będą funkcjonowały w świadomości odbiorców, a jeżeli tego nie zrobią, no to konkurencja i tak zajmie to miejsce, a potem HoYo będzie wydawało i tak będzie wydawało te gierki, bo w końcu po coś nad nimi pracowali. Tak jak mówiłem, mieli tych projektów kilkanaście i nie wszystkie skasowali. Ze dwa kolejne projekty są mniej lub bardziej gotowe do zaprezentowania, przy czym jeden powinien być w zbliżonym albo bardziej zaawansowanym stadium produkcji niż Varsapura jest. Co oznacza, że Varsapura jest dla nich na tyle wysokoprofilowa, że pomimo mniejszego zaawansowania produkcji chcieli ją zaprezentować i pokazać ludziom, żeby przykuć ich uwagę i zawalczyć o odbiorców na rynku z wyprzedzeniem. To są te rzeczy naokoło Genshinowe mające wpływ na to, jaki content i co będziemy w przyszłości robili. No ale zahaczając o te problemy z komunikacją, o których wspominaliśmy troszeczkę. Jest to też związane z tym, że prawie wszystkie osoby odpowiedzialne za ogarnianie takich rzeczy i robienie tego do Genshina, tudzież do Honkai Star Raila czy Zenless Zone Zero, zostały poprzesuwane do innych teamów i przygotowują jakieś materiały prasowe czy inne rzeczy związane z Varsapurą głównie, przede wszystkim. Inne tytuły też, ale Varsapura. Więc jeżeli chodzi o koordynację rzeczy, to słyszeliśmy jakiś czas temu, parę tygodni temu był odcinek na temat koordynacji, że jest nowy team od koordynacji. On nie wyrabia i oni sobie nie dają rady totalnie z tym chaosem, który jest, ale to też jest związane z tym, że ludzie, z którymi się mieli kontaktować, żeby koordynować rzeczy do Genshina, nie robią już nad Genshinem, nie? Więc to jest takie, jest troszeczkę zamieszania, produkcja leci tak jak leciała, Aquaria to trzyma, zakładam, że Aquaria trzyma to w swoich łapach i jest dobrze. Z naszej perspektywy na to, jak mogłoby być inaczej, jak bardzo bym nie narzekał na stan Genshina teraz, na chaos informacyjny i przekaz informacji, to co ten team robi w obecnych warunkach jest imponująco dobre. Takie informacje dostaję, że Wizzu, ty narzekasz, ty plujesz, ale to, z czym oni się mierzą, to jest wyższa szkoła jazdy. Okej, rozumiem, ale to nie jest mój problem. Ja tutaj jako konsument i odbiorca przychodzę, widzę, że gra zarabia miliardy i patrzę na efekty, jakie są w komunikacji my, świat i przestrzeń. Dobra, przeskoczmy do rzeczy bardziej genshinowych, też z tym związanych. Paralogizm, voice aktorzy, co się dzieje z kwestiami dialogowymi, które miały być nagrane plus minus wraz z wejściem do Nod-Krai, czyli aktualizacja 6.0, Luna 1, wiecie, i jeszcze dwie aktualizacje do tyłu i jesteśmy. Były takie głosy, że powinno to wtedy być i miało być. Problem w tym, że ekipy odpowiedzialne za przygotowanie tego i zrobienie tego zostały rzucone do zajęcia się czymś innym, nie wiem, czy w Genshinie, czy w innych projektach. Na chwilę obecną nie mówię, że nie powstaje voice acting do paralogizmu i nie zobaczymy tego z hotfixem w tej aktualizacji albo w następnej, tylko z moich źródeł, od moich nie ma żadnych informacji na temat starych głosów, które miałyby doskoczyć do permanentnego kontentu, czyli do tego, co już część z nas zrobiła, a część nie, bo czeka, aż będzie voice acting w paralogizm, więc wszystkie linijki w bio, które są u postaci, wszystkie te rzeczy, które są do przejścia, jeżeli ktoś byłby zainteresowany pójść zrobić tą fabułkę, postacie będą stały, ewentualnie ruszały się, ale nie będą gadały, a powinny już, bo plan był taki, żeby faktycznie z początkiem Nod-Krai zamknąć te wszystkie dogrywki i nie zostało to zrobione ze względu na to, że surowce poszły gdzie indziej. Paralogizm to jest już old news, to jest coś, co było parę aktualizacji temu i nie musimy do tego wracać. W tym momencie potrzebujemy zrobić, żeby Varsapura wyszła i się nie potknęła o własne nóżki na starcie. Taka informacja tutaj poszła. No to co, dajcie znać, co myślicie na ten temat, jak bardzo wam się podoba ta wieść, że jesteśmy zlewani, a ja bym przeskoczył do w sumie najbardziej pozytywnej informacji dzisiejszego odcinka, czyli suma wszystkich rolek i jak wygląda zestawienie primogemów na nadchodzącą aktualizację 6.3. To jest zebrane 5 grudnia przez Hiragara Leaks z pozdrowieniami dla tamtej ekipy, więc co na nas czeka i dlaczego tym razem ta aktualizacja wygląda tak dobrze, jeżeli można to tak ująć. Główna historia to jest 590 primo i dwie różowe rolki, inne questy około 400 primo, 1850 eksploracja nowej mapy i tu jest odpowiedź na pytanie, dlaczego to wygląda praktycznie o 10 rolek więcej. W przeciwieństwie do innych Lantern Rite'owych aktualizacji, tutaj faktycznie bardziej poszaleli z mapą niż mniej. Offeringi 950 primo i 7 niebieskich rolek, achievementy 290, livestream 300, update 600 i inne rzeczy około 550. Main event około 1000 primogemów, event drugi 420, podobnie jak event trzeci, Lantern Rite 1600, czyli 10 rolek i 10 różowych rolek, ale chodzą głosy, że HoYo ma z czymś poszaleć w tym roku. Zakładam, że nie będą to rolki, że nie będzie to większa ilość primogemów, tylko coś innego doskoczy, co będzie dla nas zaskakujące. No i przeskakując do permanentnego kontentu, który gdzieś tutaj na rotacji mamy, no to daily mamy 2520 primo, Paimon Store po 5 rolek różowych niebieskich, Imaginarium 1000 primo, Stygian 450, 1600 Abyss 5 niebieskich rolek z Battle Passa i z Battle Passa płatnego 680 Primo i 4 różowe rolki. Welkin Moon 3780 Primo Gemów, czyli łącznie gracze free to play będą mieli 14 540 Primo i 17 różowych rolek, co daje nam bardzo dobry wynik 107 różowych rolek i 17 niebieskich. Gracze z Welkin Moonem mają 18 320 i 17 różowych rolek, co daje nam 131 i 17 niebieskich, a gracze z Welkin Moonem i Battle Passem mają 19 tysięcy, zaokrąglając równo, i 21 różowych rolek, co daje 139 różowych rolek i 17 niebieskich. Porównując to z innymi aktualizacjami, gdzie mieliśmy Lantern Rite, to takie 5.3 dawało nam 97 rolek różowych dla graczy free to play, 120 dla graczy z Blessingiem i 129 dla graczy z Blessingiem i Welkin Moonem. Cofając się rok do tyłu, mamy aktualizację 4.4 i to było 90 różowych rolek free to play, 116 dla Welkin Moona i 124 Blessing i Welkin Moon. Aktualizacja 3.4 to było 89 rolek, to jeszcze za Wangsheng Funeral Parlor, ale się stęskniłem. A aktualizacja 2.4, czyli drugi Lantern Rite, który mieliśmy, no to było 57 rolek i jeżeli tu nie ma błędów, to tu były błędy, tu było niepodliczone wszystko, więc to było niecałościowo, więc w porównaniu do innych Lantern Rite'ów wygląda to całkiem nieźle. Weźcie pod uwagę, że spora część tych rolek będzie na drugą połowę. Nie jest to najgorsza sytuacja i w sumie nie ma na co narzekać, więc to na plus, to na plus. Zakończyliśmy pozytywnym akcentem, może troszeczkę. Jeśli jest ci zbyt mało rolek, to przypominam, że u nas jak zawsze trwają konkursy. Właśnie powoli kończy się Genshin Star Travel i startuje ewolucja. Dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Anarenę niedawno, to nie wiem, tydzień temu czy 2 tygodnie temu i jakoś tak w miarę świeża. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś powinien być szósty. W Honkai Star Railu to są szmaty z expem. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeden dzień powinien być plus licznik godzinowy, jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeśli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzionka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech Boże RNG wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher, potężna, jesteście Twitcherosą. I Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego do następnego, Wizzu się odmeldowuje i hej!
大半の者の一生は紙に書いても数行にしかならず、そのほとんどが退屈な物語なんじゃ。
No dobrze, i wreszcie zacząłem levelować Kirarę oraz Chevreuse, Leci i Lynette, więc postacie, na które w sumie czaiłem się od dłuższego czasu. Patrząc na skład swojego teamu, mam wrażenie, że w gram.